Siemandero. No i generalnie stało się. Jak chcesz dowiedzieć się, co się stało, to oglądnij film koniecznie do końca. Wsadziłem kij w mrowisko odnośnie tego filmu, co ostatnio nagrałem na temat wymiany N O X sensora, co kosztuje w Polsce trzy tysiące siedemset. No i to może by było ok, no tam napi-, nagrałem dodatkowy film, że po prostu klienci nie mają świadomości cen, jakie trzeba, albo kosztów, jakie trzeba ponosić za utrzymanie aut pewnych. No jeszcze tam gdzieś dodałem pokątnie, że mentalnie jesteśmy w Passacie jeden dziewięć, no to już w ogóle no, tragedia. Tam zaczęli mnie atakować, że to ja jestem mentalnie, że w sumie jestem złym mechanikiem i tak dalej, ale to wczoraj nagrywałem temat, film na ten temat, więc ten temat poruszaj, nie będziemy poruszać. No generalnie ludzie nie mają trochę świadomości, jakie są ceny, tak? A jak komuś, no i to, że oczywiście mechanicy to złodzieje i tam biorą, biorą rabaty, które są wypracowane przez klientów, pieniądze, no takie tematy się pojawiały. Postanowiłem Wam dzisiaj o, nagrać coś na ten temat i powiedzieć parę słów, bo niestety wczoraj miałem bardzo dobry przykład, który Wam zaraz podam. I jak ktoś uważa, że mechanik to złodziej i okrada go na każdym kroku i nie dzieli się rabatami, albo nie wiem, też miałem komentarz, że mechanicy krzywo patrzą, jak klienci przychodzą z własnymi częściami. Proszę bardzo, dla mnie super. Kupujesz sobie części, przychodzisz, ja ci je tylko montuję. Nie biorę żadnej odpowiedzialności za te części. Nie biorę odpowiedzialności, czy ci te części pasują w ogóle. No chyba że zauważę, to oczywiście ci ich nie założę, tak? Ale nie, nie mam całej załatwiania części, zamawiania i tak dalej. Nie, nie mam problemu, że ktoś mnie posądza, że się nie dzielę rabatem. Proszę bardzo, jak ktoś uważa, że mechanicy okłamują. A jeszcze jedno chciałem powiedzieć, bo trochę zaczynam się uruchamiać. To, co wypowiadam na moich filmach, to jest moja opinia. Jak ktoś in, jakoś się nie, nie zgadza, każdy ma y, prawo do wyrażania swojej opinii. Piszcie w komentarzu, co na ten temat sądzicie. To, co ja Wam nagrywam i to, co Wam mówię, to jest moja opinia. Tak jak ja postępuję, czy w warsztacie akurat pracuję u kogoś też z różnych względów, między innymi też takich, żeby nie mieć tego na głowie i tych klientów i tak dalej, to po prostu piszcie w komentarzu. Każdy, każdy ma prawo do wyrażania swojej opinii. Ale wczoraj miałem taki dzień, miałem wczoraj dwa auta. Jedno auto na hamulce i drugie auto tam sworzeń miałem wymienić i jakieś światło wyregulować, coś takiego. No i fajnie, mówię, roboty szybkie, przy, pojadę, pojadę, zrobię i, i będzie ok. Oczywiście yy, Były części załatwione przez klientów, bo chcieli sobie załatwić, zamówili, za, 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 zamówili sobie części z Polski, z wiadomych przyczyn, dla, dlaczego, po, po, po pierwsze jest taniej, po drugie, no tak jak wspominałem, siedzę w Norwegii, zamówili się te, sobie te części z Norwegii, e, przepraszam, zamówili sobie w Polsce. E, oczywiście części były za, pod, dobierane po winie, tak jak mi zarzucano, że tam części po, po winie to wszystko pasuje. Ludzie, jest tak, że każdy z klientów, ja to widzę, teraz nie mam kontaktu z klientem, ale jak miałem kontakt z klientem i musiałem telefony odbierać i rozmawiać z ludźmi i tak dalej, to było tak. Każdy dzwoniąc do warsztatu ma taką świadomość, że zajmuje się tylko jego autem. A to, że stoi pełen plac samochodów, to nieważne. Zajmujesz się tylko jego autem, tak? A druga sprawa jest taka, że niestety ludzie też mają taką świadomość, może będzie kolejny hejt na mnie za tą świadomość, że jak podłączysz komputer, to naprawisz auto, a jak zamówisz części nawet po winie, to one pasują. Ani w jednym, ani w drugim przypadku tak nie jest. I wczoraj był taki przypadek, miałem na tylne hamulce zaciski, coś tam powymieniać. Na szczęście za dużo nie rozebrałem, oczywiście zaciski nie pasowały, dobierane po winie, tak? Czyli auto już odpadło, zamiast siedzieć przy aucie i grzebać, musiałem siąść na komputer, poszukać numer części, posprawdzać, zadzwonić w to miejsce, gdzie były zamawiane, żeby tą sprawę jakoś spróbować odkręcić, czy, czy zamówić inne zaciski, żeby jakoś klientowi pomóc, tak? E, druga sprawa, wziąłem drugie auto, lampki sobie tam zrobiłem, żarówkę było trzeba wymienić, był do wymiany sworzeń, wymontowałem wahacz, e, wyciągnąłem sworzeń, wcześniej nie ma możliwości tego sprawdzenia po prostu, bo pewnych rzeczy nie pomierzysz. Straciłem swój czas, jak później się okazało, e, no generalnie sworzeń nie pasuje, tak? Jak ktoś uważa, że prowadzenie warsztatu, ja nie prowadzę warsztatu, ja pracuję u kogoś. Jak ktoś uważa, że prowadzenie warsztatu to jest taki miód i my tylko kroimy klientów i zarabiamy i kąpiemy się w mleku, proszę bardzo, kupić sobie rękawiczki, zainwestować sobie parę tysięcy albo, albo dziesiąt, albo nawet no grubo w sprzęt. Eee, niestety, jak to mówią, nauka kosztuje i każdy mechanik na swoim jakby koncie ma jakieś porażki, za które musiał zapłacić, ponieść te porażki, żeby się czegoś nauczyć. No i zakładać warsztaty. Przecież teraz jest taki deficyt mechaników, nie ma mechaników. Niech każdy weźmie i zakłada warsztaty. Będzie tyle warsztatów, nikt nie będzie kroił na częściach, każdy będzie zarabiał sobie fajnie. Będziecie przyjeżdżać tylko i elegancko. Przecież to Ja nie rozumiem. Ja staram się nagrywać jakieś filmy, pokazywać coś ludziom, ale widzę, że im bardziej gdzieś tam staram się, a jeśli już chodzi o ceny, jak się porusza temat cen i zarobków, no to już jest w ogóle, tak? Mechanik oczywiście zarabia nie wiadomo ile, ale ile musi zainwestować? Czy wy myślicie, że podnośnik ile kosztuje? tysiąc złotych? Może taka żaba tak, jakaś porządna, tak? Podnośniki, sprzęty, abonamenty, klucze nasadowe, klucze jakieś różne, testery, yy, yy, co, co jakiś czas musi przyjechać ktoś kontrolować warsztat, czy, czy jest wszystko sprawne, podnośniki, klucze dynamometryczne, to wszystko kosztuje. Dlatego to nie jest tak, że jak ktoś kasuje, nawet nie wiem jakie są ceny, nie chcę tak mówić, ale przykładowo tysiąc złotych za naprawę, bo się uruchomiłem. To jest to samo jakby, nie wiem, wziął tysiąc złotych pod blokiem, jak ci to zrobi. Jemu z tego tysiąca złotych to nie wiem, czy pięć stów zostaje, jakby to wszystko policzył, tak? Dobra, bo się rozgadałem, a taki krótki filmik. Chcecie hejtować? Hejtujcie. Ja wyrażam swoje zdanie, tak? Jak komuś się nie podoba, no to niech napisze mi w komentarzu, co mu się nie podoba, no to może się zmienię. To, to też jest tak, że komentarze dają do myślenia, tak jak wczoraj powiedziałem, ale yy, jak to moja babcia zawsze powtarzała, wszędzie dobrze, gdzie nas nie ma, tak? I, i to nie jest tak, to, to z boku wygląda, że przyjeżdżasz i oddajesz auto na warsztat. A druga sprawa jeszcze oczywiście, że mechanicy wymieniają części niepotrzebnie i tak dalej. No to stań i wymień sobie sam. No to jaki masz problem w tym? Ja nie widzę, no. Nie, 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 tak jak ostatnio oglądałem E K G i Krzysztof powiedział, tam miał cztery zero T F S I, no i sonda lambda była wymieniana, a później klient wrócił, dalej kontrolka się świeciła, ale na temat tej kontrolki, no może być albo inaczej. Yy, przyczyn, że zapaliła się kontrolka silnika, może być jeszcze z dwieście albo trzysta, tak? Więc to nie jest tak, że wymienicie sobie jedną część w aucie starym i auto macie nowe. Niestety tak nie jest. No i takie jest moje zdanie. Wyraźcie to w komentarzu albo w jakiś inny sposób. No, jak się podobało, daj łapkę w górę, zostaw serducho, daj no, no polubienie, żeby być jakoś na bieżąco. Zapraszam Cię na TikToka, czy na TikToka to wiadomo, czy na YouTube'a mojego. Tam też staram się coś wrzucać. No tyle, no takie jest moje zdanie. No. Na razie, trzymajcie się, miłej niedzieli, cześć, na razie.